Szanowni Państwo, dzisiaj znów kącik lifestyle'owy, bo nie tylko będziemy recenzować wspaniałe piwko, ale też no, w takim, prawda, letnim enturażu i polecam każdemu wśród zieleni taki wypoczynek, a zieleń jest dzisiaj nieprzypadkowa. Zobaczycie sami dlaczego, ale może jeszcze kilka takich nawiązań literackich. Nie wiem jak wy, ale ja to kiedyś słuchałam kaset z nagraniami takiego brata zakonnego, co śpiewał piosenki dla dzieci. Bo wtedy jeszcze nie było smerfnych hitów, potem były smerfne hity, a zanim jeszcze jak nie było smerfnych hitów, to był właśnie taki brat, co tak śpiewał takie śmieszne piosenki i na przykład on miał taką piosenkę, pamiętam, patrz na jaki kolor Bóg maluje świat, chyba bardzo lubi go. I cała piosenka była o tym, że ona sugerowała, że w zasadzie Bóg to ma tak preferencję do jednego koloru, co jest, jakby się tak zastanowić, to chyba nie jest do końca prawda. Biorąc pod uwagę, że kosmos jest wielką, czarną próżnią, która spoziera na nas nawet teraz, tylko mamy takie złudne wrażenie, że wokół nas jest tak świetliście, zielono. Więc jeżeli już ta preferencja koloru Demiurgosa, no to ona jest chyba właśnie nasycona taką wszechogarniającą, wsysającą wszystko i nie pozostawiającą złudzeń czarną próżnią, ale proszę Państwa, nie o tym, bo ja nie chcę pozostawiać takiego wrażenia. Pozostajmy w świecie brata Tymoteusza, czy jak on tam się zwał, i wykonajmy recenzję piwa o innym kolorze niż właśnie tejże kosmicznej próżni. Zaraz sami zobaczycie.
To może ja... O!
Oj, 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 oj. Ale tutaj nam się... O, a tymczasem spójrzmy na piękny kolor, na jaki Bóg maluje świat, jeżeli akurat nie na czarno. Czy kryzys został już zażegnany? No prawie. No, taki odcień zieleni, taki odcień. O, tutaj nawet zielona herbatka. O, proszę zobaczyć, jaka ładna zieleń. Jest też taki inny alkohol, taki mocny, zawierający tujon, z czego zresztą wywodzi ten swój szmaragdowy odcień, absynt. To nie jest absynt, proszę Państwa, to jest tylko po prostu zielone piwo.
I myślę, że też właściwości ma dalekie od absyntu, bo po absyncie to człowiek myśli bzdury, gada głupoty. A tutaj to zobaczymy, jak będzie. Ale właśnie proszę, zwracam uwagę na kolor. A ja w ogóle jeszcze nie powiedziałam, jak to piwo się nazywa i ogólnie rzecz biorąc, co to jest za trunek. To jest piwo raciborskie z pod nazwą zielone, jak się można było spodziewać, fermentowane w otwartych kadziach. Charakteryzuje się wyjątkowym zielonym kolorem. Quod est demonstratum, bo sami Państwo widzicie. <clears throat> No tutaj, co prawda, drugą stroną medalu jest to, że w składzie znajduje się dużo barwników, na przykład E104, E132, E110, ale chyba warto, biorąc pod uwagę, że jest zielone, a nie czarne, jak ten wspomniany przeze mnie dzisiaj przestwór obojętnego kosmosu. Więc żebyśmy właśnie o tym za dużo nie myśleli, to Państwa zdrowie. Wiecie co? Wszystkie zielone piwa, jakie miałam okazję kosztować w życiu, a było ich trzy. Pierwsze to takie zielone irlandzkie piwo w barze u Szewca w Lublinie, które tam jest rozlewane, czy było, bo to było dawno, ale od wielu, wielu lat. Ono było bardzo dobre. Drugie piwo biłgorajskie, bo ja nie mogę sobie darować okazji, żeby nie wspomnieć o swoich regionalnych własnych sprawach. Ono było wręcz znakomite i jeszcze na pewno się pojawi na kanale, ale to piwo raciborskie, które jest zielone, też jest bardzo dobre i właśnie, proszę Państwa, z każdym łyczkiem ono właśnie skłania do myślenia o tym, że to może nie jest tak z tą czernią. No bo zobaczcie, o ile dobrze pamiętam z lekcji fizyki, to kolory czy barwy to jest takie wrażenie, które powstaje na skutek absorpcji światła przez określone przedmioty. Czyli jeżeli na przykład dana rzecz absorbuje wszystkie te promienie, ale odbija tylko zielony, no to nam się wydaje, tak, oko ludzkie odbiera wrażenie barwy zielonej. Ale z czarnym i białym to było inaczej, że biały
Odbija.
odbijał wszystkie kolory, a czarny wchłaniał wszystkie kolory. Czyli zobaczcie, ta czerń, o której tutaj mówiliśmy, To nie jest do końca czerń. To jest tylko takie wrażenie, a tam w gruncie rzeczy są wszystkie barwy na świecie. Cała tęcza tam jest, czyli to się tylko tak wydaje na skutek tego, że mamy taki specyficzny aparat percepcyjny, że to jest, wiecie, takie czarne, nieprzystępne. Tak naprawdę ten kosmiczny przestwór mieni się wszystkimi kolorami tęczy i tam też dużo jest takiego zieloniutkiego. I tak właśnie sobie teraz myślę, pijąc to piwo, że nie warto się zadręczać takimi myślami o pustce, takimi jak na przykład był taki chyba czterowiersz, ja go najpierw zacytuję w oryginale. The man said to universe, man, nie, przepraszam. The man said to universe, "Sir, I exist." And the universe said, "Yes, but this is in no sense obligatory to me." No, to właśnie ten czterowiersz, on by bardziej jakby przemawiał za tą pierwszą hipotezą, hipotezą czerni i obojętności. Ale właśnie myślę, że <clears throat> warto jednak, zwłaszcza w taki piękny letni dzień, postawić na teorię wielobarwnej tęczy wszechświata. Tylko oczywiście żadnej nie nacechowanej ideologicznie, bo proszę Państwa, to, że pijemy kolorowe piwo, to nie znaczy, że jesteśmy jacyś kolorowi. Jesteśmy normalni. To chyba, mam nadzieję, że nasi widzowie już to wiedzą. Co zastrzegłszy, mogę serdecznie polecić piwo Raciborskie Zielone z browaru zamkowego Racibórz. Dziękuję.